Siema brzdące, witam was w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj sobie troszeczkę pokręcimy tych bitewek, tylko dzisiaj przetestujemy tryb Underdog, bo jak wiecie, ostatnio nam te skrzyneczki nie oddają, więc jak nam nie oddają, no to na Underdogu muszą nam oddać, tak? No to prosta logika, tak? No i co, myślę, że tutaj możemy sobie przejść i ogólnie cel na ten film to jest po prostu prze- przetestowanie większości tych skrzyneczek z naklejkami, co nam najbardziej będzie oddawało, żeby tak sobie, wiecie, sprawdzić, bo ja tego underdoga to w sumie tylko z tymi naklejkami testuję, a zazwyczaj po prostu otwieram tylko anime case'y, więc może czas na coś nowego. No i co, tutaj oczywiście e, losowanie prezencików tutaj dla was, moi drodzy. Tutaj oczywiście mamy kałaszka Asimowa za minimalną wpłatę tutaj piętnaście złotych, emeczkę no, ne, Neo Noira w StatTraku za osiem czterdzieści. Oczywiście, żeby wziąć udział w tym losowaniu, pamiętamy o najlepszym kodzie na świecie Nuteczka. Tak, tutaj wszyscy, wszyscy muszą go używać. No i oczywiście z tym kodzikiem bierzecie automatycznie udział, jak wpłacacie jakieś pieniążki na stronkę. Pamiętajcie, stronka tylko plus osiemnaście. No i co, myślę, że tutaj od razu możemy sobie wybrać jakiegoś skinka dla was na dziś. Tylko co ja chciałam tutaj, jak widzicie, tutaj jest straszne, <laughs> stawiam tutaj skiny po cztery grosze, trzeba to w końcu sprzedać wszystko. No i co może tutaj do was dzisiaj polecieć, moi drodzy? Co ja bym chciała? Może Cyreksik kolejny? Cyreksik jest bardzo fajnym skinkiem. Mi się ogólnie, mi się ogólnie mega podoba, więc, więc że, że, że go dostać, no to oczywiście czekamy do końca odcinka. A może w trakcie coś tam wspomnę, co trzeba zrobić, żeby go dostać. No i co, myślę, że możemy sobie tutaj przejść do naszego underdoga, tak, naszego trybu. No i lecimy sobie z, na samym początku z y, Colorful Case. I myślę, że sobie możemy dyszkę tak otworzyć. No mamy, mamy dzisiaj duży budżet, ale sobie tak na spokojnie otwieramy, żeby tutaj dzisiaj wszystkiego nie stracić. Oczywiście bitewka na czterech graczy na underdogu to, to jest standard, tak? Po co tutaj na mniej graczy, jak można na czwórkę sobie polecieć? No i myślę, że tutaj nikt do nas nie dołączy, więc trzeba tutaj sobie polecieć z bocikami. No i zobaczymy, co nam te skrzynki oddadzą. No dobra. No i co tutaj mamy? Za złote sześćdziesiąt cztery tutaj Rosso sobie dał za dwa złote. Okej, dla Isamu chyba tutaj fajnie, <laughs> fajnie mu dropnęło. Okej. Teraz jeszcze, żeby Aleksowi coś fajnego dropnęło, już w ogóle będzie cacy. No to tak średnio. No i zobaczymy, moi drodzy, zobaczymy. Okej. No dobra. Tutaj Alex musi mnie podgonić i bitewka jest nasza, tak? Okej, tutaj dostał, dostał fioletowego. No i bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Jeszcze tutaj Rosso niech sobie coś weźmie. Niech się chłopak nie krępuje, tak? I myślę, że tutaj tą bitewkę możemy wygrać. Tutaj póki co jest wszystko na dobrej drodze, że, że my to wygramy, chyba że nam jakimś cudem dropnie jakiś nie wiadomo jak drogi skin, w sensie naklejka. Dobra, jesteśmy bezpieczni chyba. Wydaje mi się, że tego już, już tego nie da się popsuć. Okej, tutaj dyszka trzynaście siedemnaście złotych.
Więc okej. Tutaj dla Isamu kolejny skinek za trzy złote. No i bardzo dobrze. Z bitewki za dwadzieścia złotych pięćdziesiąt siedem. Myślę, że całkiem w porządeczku. Myślę, że całkiem fajnie, podoba mi się. No i co? No to lecimy sobie teraz z anime case'ami. Anime case'y to one w ogóle mi bardzo często oddają. Te anime case'y ogólnie chyba mnie lubią. Nie wiem, nie wiem dlaczego, ale chyba mnie lubią. Okej, Maniek tutaj do nas dołączył. No ale dodajmy sobie te boty. Okej, i Rożek do nas dołączył. Więc, więc lecimy, lecimy z tym. No i pierwsza skrzyneczka i co? I co? No i w sumie całkiem w porządku. Tutaj sobie Adrian dał ładnie i Rożek jest na tym samym poziomie co ja. Okej. Ej, ale szczerze jestem ciekawa, jakie skrzyneczki tutaj mogą oddawać najbardziej z tymi naklejkami. Naprawdę jestem bardzo ciekawa, bo, bo ja mówię, no ja ogólnie jak idę już faktycznie otwierać naklejki, to tylko po to, żeby jakkolwiek, jakkolwiek sobie podkręcić ten, ten mój budżet, ale zazwyczaj otwieram właśnie te anime case'y, bo one po prostu mi najbardziej oddają na tym underdogu. Ale jestem ciekawa, jak to wychodzi z innymi skrzynkami, bo te colorful to były całkiem w porządku. Całkiem ładnie nas potraktowały. Nie kopnęły nas w dupkę. Całkiem oddało, więc, więc fajnie. No i zobaczmy tutaj, no. Tutaj mamy szansę, tutaj Maniak jest bardzo blisko nas, ale wydaje mi się, że już... No dobra, tutaj już jestem pewna i tutaj też będzie całkiem fajny proficik, tak mi się wydaje. No ile mam tutaj? O sześćdziesiąt osiem złotych. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Więc teraz lecimy sobie z Elemental Craft. Okej, to też sobie polecimy po, po dziesięć. Na czterech graczy oczywiście underdog. No i zobaczymy. Zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. No i słuchajcie, takim sposobem to naprawdę da się dorobić kosy, jak to tak oddaje. No, to dajcie spokój, moi drodzy. Tutaj naprawdę da się dorobić kosy. Jak to ma mi tak oddawać co chwilę, no to proszę was. Ale zobaczymy tutaj, bo ja tak sobie pokraczę chwilę i naprawdę zaraz nam wszystko zabierze. Ale póki co jest w porządku. Tutaj złotóweczka, trzy złote. Dobra. Okej. No niech któryś sobie z chłopaków weźmie tą czerwoną naklejkę. Naprawdę, ja się nie obrażę. Okej, sześć. Kurczę, Emily tutaj może musi nas przegonić. No i dziękuję bardzo, tak? Dziękuję bardzo. No i zobaczmy, zobaczmy, co nam tutaj poleci. No. Tutaj jeszcze musi mnie... Yy... Dobra. Dobra, proszę, proszę, zostawmy tak jak jest. Bo to, to nie ma, nie ma sensu zmieniać nic. Okej. Okej.
Okej, dobra. No i co? No i co tam? No i dziękuję bardzo za dziewięćdziesiąt złotych. Dziękuję ślicznie. Trzy bitewki są za nami i trzy są wygrane, moi drodzy. Więc naprawdę fajnie. Teraz mamy tutaj jeszcze y, charakter craft. Okej, więc sobie też dajmy dziesięć. Ogólnie tutaj magik, który pod którymś odcinkiem pisał właśnie, że ta skrzyneczka może fajnie oddawać. Więc sobie tutaj zobaczymy, czy faktycznie fajnie oddaje. Zobaczymy. Mam nadzieję, że tak. No i dobra, tutaj raczej nikt nas nie dołączy. Więc dajmy sobie już te boty, żeby było po prostu szybciej. No i zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Kurczę, bo naprawdę, naprawdę podoba mi się. Fajnie nam oddaje to póki co. No i w końcu musiało nam zabrać przecież pięć złotych. No serio? Dajcie spokój. osiem złotych już na naszym koncie. Nie, no to jest... Okej, tutaj sobie Alex wziął jakąś, ale no przecież... Jeszcze Rosso sobie niech podrobi troszeczkę i będzie fajnie, póki jestem na prowadzeniu. O nie. Dobra. Tutaj będzie ciężko, ciężko będzie z tym. No, tutaj już... Chociaż jeszcze Rosso jakby sobie coś fajnego trafił, to by było w porządku, ale mam trzy dychy już. Ta naklejka tyle kosztuje, a bo to holo. Bo to jest holo. O nie. To już jest raczej nie do... Nie do ukręcenia, no. To już będzie przegrane. To już będzie przegrane, moi drodzy, raczej. Cia. No niestety, no niestety, ale to nam nie pykło. Więc lecimy sobie z kolejnymi tutaj, yy, z kolejnymi skrzyneczkami. Tutaj mamy jeszcze to. Dajmy sobie też dyszkę. Na czterech underdog. Polecimy sobie, zobaczymy, zobaczmy to. No i no jestem ciekawa. Ej, ale dobra, mamy póki co mamy trzy do jednego, tak? To jest, to jest jeszcze dobrze. To jest dobrze, to jest, mi się podoba taki wynik. Zobaczymy, jak te przywieszki nam oddawały. Ogólnie szczerze nie mam pojęcia, nie znam się na cenach tych przywieszek, bo ja sama osobiście jakoś podobają mi się na tych skinkach, chociaż są troszeczkę irytujące, ale, ale jakoś nie, nie zwracam nie za bardzo uwagi. A może zobaczymy, zobaczymy tutaj pod koniec naszej bitewki. Kurczę, ale naprawdę ładne są niektóre te przywieszki, jak tak, tak mi teraz przelatują między oczkami, to kurczę, fajne są. czterdzieści jeden złotych ma bot Adrian. To ten kałaszek chyba będzie drogi, co? Tak, on będzie drogi. Tutaj jeszcze niech Emily sobie coś fajnego dropnie. Okej. Kurczę. To raczej... No dobra, niech Emily sobie już troszeczkę podrobi i będzie całkiem, całkiem w porządeczku. No tak dziewięć złotych? No proszę. No błagam.
Oj, dyszka, dyszka. To musiałoby coś fajnego faktycznie dropnąć i chyba będzie... I co? Tak! trzysta złotych! Z sześćdziesięciu dziewięciu? O kurcze! Nie no, to to fajnie sypie. Podoba mi się. To fajnie sypie. Okej, mamy już osiemset pięćdziesiąt złotych na naszym koncie, więc, więc naprawdę bardzo w porządku. Lecimy sobie tutaj z kolejną skrzyneczką. Też na dziesięć, też na dziesięć sobie dajmy. Underdog na czterech graczy. No i zobaczymy. Ej, fajnie sypnęła ta bitewka, co? Podoba mi się, bardzo mi się podoba. Też sobie dodamy tutaj od razu boty. Tutaj nie ma co czekać. No i ten isamu przeklęty. Ja jestem na niego oficjalnie obrażona, naprawdę. Zobaczymy tutaj. Te przywieszki akurat mi się nie podobają. One są... W sensie jest jedna chyba taka przywieszka. To jest taki kaktusik. Tak? Taki kaktusik albo koteczek. One są akurat fajne, ale tak reszta to tak... Mm, tak średnio. Tutaj bot Adrian sobie dał uu, czterdzieści cztery złote. O właśnie o tym koteczku mówiłam. Przepiękny jest ten koteczek. Ale tutaj nie chodzi o to, co jest ładne, tylko żeby tutaj... Tutaj dla chłopaków tutaj też dropiło, tak? Tutaj isamu sobie póki co leci. Ładnie sobie leci. No i zobaczymy, zobaczymy, moi drodzy, jak to wyjdzie. No ten isamu nas męczy cały czas, no. dwadzieścia, no siedem złotych, no weź mi to przebij, człowieku. Nie krępuj się, no weź sobie. trzydzieści trzy złote, dobra. Okej. I teraz koteczek. Tak, dobra, mamy to. dwieście złotych prawie. Więc dalej bardzo w porządku, już mamy prawie tysiaka, kochani, zrobionego. No dobra, bąbelki, wydaje mi się, że przetestowaliśmy już chyba wszystkie takie skrzyneczki z tych naklejek i z tych, tych przywieszek. Więc, więc to na tyle dzisiaj. Jak widzicie, naprawdę fajny proficik dzisiaj do nas wleciał. Naprawdę mi się podoba, bo, bo niby takie bitewki po siedemdziesiąt złotych, ale tutaj naprawdę fajne kwoty wyciągaliśmy, więc, więc naprawdę bardzo w porządku. No i co trzeba zrobić, żeby dostać tego skinka? Oczywiście łapka w górę, subskrypcja obowiązkowo. Oczywiście najważniejsze z tego wszystkiego, żebyście byli na naszym Discordzie. On będzie albo w opisie, albo w podpiętym komentarzu, bo tam macie wszystkie wyniki z odcinków, wiadomości o wszystkich filmach, które wlatują na kanał i dosłownie wszystko mojej twórczości. A co bym chciała od was usłyszeć w komentarzu? Może, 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 jaki jest wasz ulubiony skinek w C S ie? No to chyba tyle. Ja sobie chętnie poczytam. No i co? No i dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i co? No i do następnego, tak? Siemka!